Przepraszam. Teraz w prawo idziecie? No. Cicho. Cicho. Nie przejedzie, nie przejedzie. My jesteśmy na głównej ulicy Stryjewskiego.
Przepraszam.
Tłumu ciągle hosanna, śpiewa anielski chór, a ta cześć nieustanna to dla nas biednych wzór. Dzielić z nami wygnanie, Jego rozkosze są. Niechże z nim przebywanie będzie radością mą. On wie, co udręczenie, On zna, co smutku łzy. Powiem mu swe cierpienie, to serce z bólu drży.
No, na Zimnej. Jestem na Stryjewskiego, teraz idziemy na Zimną. Na Zimnej, no niestety takie dziurawe podwórka. Jak widzimy, tutaj kompleks warzywniak, mięso i niestety też dziury. Nie ma komu tego naprawić. A tu zawsze ludzi dużo jest. Do sklepu przychodzi. Poczta Polska. Ulica Zimna.
Teraz jak to idzie?
W lewo. W lewo. Tamką, tamką.
No, jesteśmy blisko Wisły. Procesja zaraz tu dojdzie i skręci w ulicę Tamki z ulicy Zimnej. No i potem już zostanie jeden ołtarz, który przy cukierni będzie Kraskowskiego. Trzeba się nabiegać, panie policjancie. O, tu jest ołtarz. Tu już jest ołtarz na ulicy Tamki. A tam widać Wisłę.
Polska flaga jest niebieska.
Tam już widać Wisłę. No, procesja zmierza do ulicy Tamki już. Niech se jedzie.
Nie, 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 nie.
Ha. Tu jest ładny ołtarz. No, Jezus na dywanie. Przepraszam.
Szczęść Boże!
Park Polonus. Szczęść Boże.
Bardzo ładny ołtarz z Jezusem łaskawym. Przepraszam panią. Proszę panią.
Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, gdy chleb w ciało swe przemienił, gdy chleb w ciało swe przemienił, a nam pożywać zostawił, a nam pożywać zostawił, a żeby nas przez to zbawił, a żeby nas przez to zbawił. Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Do właściwego wykorzystania czasu, który dał nam Bóg na ziemi, należy nasza wieczność. Mamy czynić sobie ziemię poddaną, ale nie możemy zapominać o tym, że nasza ojczyzna jest w niebie. Chrystus przypomina nam to w słowach Ewangelii, która za chwilę odśpiewa kapłan.
Zadatkiem uczty niebieskiej jest uczta eucharystyczna, którą Jezus nam przygotował i na którą nas zaprasza. On wiedział, że będziemy się wymawiać i szukać tysiące powodów na swoje usprawiedliwienie. Przeto powiedział: jeżeli nie będziecie pożywać ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. A przecież celem naszego pobytu na ziemi jest zjednoczenie się na zawsze z Bogiem, naszym kochającym Ojcem i Stwórcą. Przeto przyjmijmy zaproszenie Jezusa i zasiądźmy razem z Nim do uczty.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Trzeciego dnia po śmierci Jezusa dwaj z jego uczniów byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy.
Tam zastali zebranych 11, innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Błagajmy Pana Boga, który pokornie zbawia wszystkich ludzi, aby Najświętszy Sakrament był dla nas zadatkiem życia wiecznego. Od nagłej i
Niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, spodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, spodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu ciała i krwi naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
A dlaczego panie urywają?
Na szczęście.
Na szczęście. Na szczęście. Wszyscy sobie zrywają gałązkę na szczęście. Na szczęście, tak?
Żeby to w domu było i broniło od nieszczęść.
Aha, bronić o rzeczy. To nie chce się urwać?
Nie mam siły.
Trzeba złamać.
Wyciągnąć. Nie mam siły ciągnąć.
No bo pani taką gałązkę się
Ma pani tutaj. Ma pani.
nie łamać.
Proszę.
Noża trzeba. Trzeba noża.
Proszę tutaj, ma pani. Dziękuję, proszę.
Ma pani tutaj. No ja też mam tą gałązkę, na szczęście się bierze gałązkę z ołtarza, jak widać. Wszyscy panie na szczęście zbierają. Park Polonusa 24. Tutaj ołtarz jest. Pięknie tam Jezus jest. Bardzo ładny Jezus na gobelinie. Teraz będzie na filmie. Tu wszyscy sobie urywają. Na szczęście. O, drzewo całe. No i tak to właśnie dzisiaj przy ołtarzu jesteśmy. Jezu, ufam Tobie. No to siostra Faustyna taki obraz mówiła, że namalować. No i to jest nasz obraz taki znany w całym świecie już. Pozdrawiam. Właśnie jeszcze jeden ołtarz został, ale się kończy bateria, więc nie będę nagrywał. Pozdrawiam wszystkich, Boże Ciało. Redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z Gdańska Stogi reportaż zrobił z procesji.